Szanowni Państwo, to już 26 gwiazdka w historii grupy TM. Kolejna, którą raz z moim zespołem mam przyjemność wyreżyserować i prowadzić. Mam nadzieję, że to będzie wyjątkowy wieczór i spędzą go Państwo w wyśmienitej atmosferze. naszych spotkań wigilijnych obchodziliśmy, był to mały sklep Lada, dokumenty, dokumenty, rezystory, trzy ciastka. I to było pierwsze nasze spotkanie wigilijne w roku 1990.